No, Dorcia i Krzysiu ten, wyjeżdżają już dzisiaj. Jedziemy jeszcze tylko do, e, do restauracji na taką, e, na taką pożegnalną kawę i ten, i, i, i no i wracają do P L. Jeszcze tam chyba do Phnom Penh, na chwilę do Phnom Penh zajadą. I, no i do Polski. No i tu oczywiście, no oczywiście wracają za kilka miesięcy, tylko e, tam muszą załatwić parę jakichś tam, e, parę jakichś tam drobiazgów. No właśnie jadą tutaj przede mną. Na tuk-tuk. O.
Będziemy tęsknić, ale krótko. My będziemy tęsknili, ale króciutko, my wrócimy niebawem. Na troszkę dłużej.
Właśnie, właśnie to powiedziałem przed chwilą.
Aha!
No przyjechaliśmy właśnie tutaj do tej, to jest właśnie ta restauracja tutaj, gdzie zawsze się spotykamy. To jest tak zwane Pola Biuro. Pol, hello. <laughs> E, no ja jeszcze chciałem powiedzieć o Dorci. Dorcia to jest taki bardzo, taki bardzo charyzmatyczny kara-, charakterek i ona się bardzo mocno tutaj e, zaznaczyła, pomimo że, pomimo że byli tutaj kilka dni tylko, ale bardzo mocno się zaznaczyła. Charyzmatyczny znaczy, że nie jakiś tam dyktatorski czy jakiś ten, bo <clears throat> tylko taki po prostu ma taki swój specyficzny styl. Ten swój styl i tej, tej wymowy taki, taki bardzo fajny. Ja czasami tej teksty to nawet parę tych tekstów chyba jej zaczerpnę. Także Dorcia, chyba nie będziesz się gniewała, jak parę tych twoich tekstów wezmę do siebie. No jeden wykorzystałem, jeden wykorzystałem, ale, ale to był błąd. Wykorzystałem, jak ona mi powiedziała, ciężki przy-, przypadek kaszubski. <laughs> Ja to wykorzystałem gdzieś w tym, w swoim tytule i ktoś tam się oburzył, że ja obraziłem, że powinienem przeprosić Kaszubów, a to mi nie o to chodziło, to chodziło o jakiś tam epizodyczny taki, taki jakiś tam przypadek, to nie, nie, nie tyczyło się do, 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 do wszystkich. Także Dorcia wyjeżdża z Krzysiem, e, <clears throat> ale, ale niedługo będzie, niedługo będą tutaj z powrotem.
Także ja nawet ta, bo ona ma, ona bardzo dużo ma do powiedzenia, dużo, dużo bardzo przekazuje, te wszystkie swoje obserwacje, te wszystkie, ona o wszystkim gada. I ja jej zaproponowałem, żeby ona też kanał założyła, bo to naprawdę taki content bardzo fajny. Ona bardzo fajnie, bardzo fajnie opowiada i te, te takie jej teksty takie e, żartobliwe, takie bardzo fajne. To, to by, tak, tak mi się wydaje, że to by też, to by widzów wciągało, wciągało. No właśnie jadą, jadą tuk-tuczkiem, podjeżdżają.
Czy drinki już zamówione?
To jest właśnie ta dor, Dorcia, o której teraz mówiłem.
A o co mówiłeś na mój temat, przepraszam?
I...
Same kłamstwa na stówę, nie? Do robienia soków mrożonych i tam lali wódę. I wychodziła taka właśnie margarita i my się z moją przyjaciółką, Katarzyną, ówczesną przyjaciółką, poszły na jednego drina. Wypiłyśmy z sześć, a to były takie, wiesz, zero trzy, zero cztery pojemniczki, nie?
Mhm.
Chłopie, nie wiem, jak ja do domu wróciłam, nie? Ja myślę, że, do, że ja lewitowałam w drodze powrotnej, ale zero kaca. Bo tu masz dużo soku z limonki, z cytryny, dużo witaminki C i pierdolniesz takich... Ty to nagrywasz?
No.
Nie, ja się, ja zamykam się w sobie. Nie będziemy w ten sposób rozmawiać. <laughs> Kurwa. I wy co z tym patykiem kombinuję?
No właśnie, właśnie to jest fajne, takie spontaniczne nagranie.
Kuryna. Nie gapić się na mnie teraz.
Mm, mm,
No.
mm. <laughs> Uciekła. Ja robię ten, ja włączyłem kamerę, a ten, a pani kelnerka uciekła, schowała się.
No.
Takie coś pijemy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł z samego rana. To się nazywa mo, mojito, a, a godzina, a godzina jest która?
Mojito. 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 Nieistotne. To jest zupełnie nieistotne.
Nieistotne, <laughs> której...
To się czas zatrzymał. To, to czas jest totalnie nieistotny.
Tutaj nie, tak jak ktoś się mnie pyta, która jest godzina, to ja mówię, nie ma żadnej.
Nie ma żadnej, bo tutaj nie ma godzin, tutaj nie ma dni, tutaj nie ma dat.
<laughs> Nie ma godzin. Nie ma, no.
Nie ma.
I takie coś, takie coś z rana, no tyle mogę powiedzieć, taki czas, że to jest z rana. Dorcia wymyśliła sobie coś takiego, że z rana napijemy się mojito. Mojito to się nazywa, tak?
Wszystko na porządku.
Lechu sobie wziął kokosika i, i mojito.
I mojito.
Mojito. Bo ty żeś już obsuszyła tego, tą margaritę?
Tak. A, a co ty... A ty myślisz, że co? A ja mam czas, żeby czekać? Przecież to topnieje w tym czasie. Nie wiem, czy jeszcze jednej nie pierdyknę.
<laughs> Jeszcze jedno.
Może tak być, że jeszcze jedną.
Mm.
<gasps> Dziesiąta, to nie pierdyknę. To nie, bo trzeba zabijać tyłeczek.
Mm. No autobus macie w pół do, tak?
Pół do.
No jeszcze macie pół godzinki. Oj, będziecie cierpieć. Oj, będziecie cierpieć.
Nie znasz moich możliwości.
Lepsze to na drogę niż piwo, nie? Bo się później wiesz.
No tak, bo po piwie chce się ten. A to wy jedziecie małym takim busikiem, czy...
Ma, tym zwykłym takim busem, no.
Ale on się zatrzymuje co jakiś czas tam, wiesz, jak ma jakieś...
Jeden przystanek miał chyba na jakiejś stacji.
Jeden ma? No to na, na siku jeden wystarczy, nie?
No. Po kropelce wcierać w uda.
Ale, ale jest tak, że jak na przykład jest sytuacja awaryjna, nie, no to on się zatrzymuje gdzieś tam, nie?
Mam nadzieję, że nie będzie. <laughs>
Pol, powiedz mi, czy to był dobry pomysł z samego rana e, takiego drinka?
A pomysł jest dobry, ale jestem niedobry.
<laughs> Ale, ale pomysł, pomysł był bardzo dobry.
To jest na pożegnanie, muszę pić, nie?
Tak, no.
Zdróweczko, kochany. Cheers.
No zaraz będziemy iść na, na piechotę, tak?
Idziemy, kochanie, tak? Zaraz idziemy, no.
Dla e, moich przyjaciół. Let's come, come, come. Come, come. Słuchajcie, tu chłopaki chcieli was pobłogosławić, e, życzyć wam wszystkiego dobrego.
Tak. O!
Chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj bliżej.
Tak. O.
Cześć, chłopaki.
Tak, z takim szacunkiem.
Tak, tak.
Ok?
Oni się denerwują.
Nie, nie, nie.
Take it. Powiedz im, że ten, żeby ich po, żeby pobłogosławili.
Tak. O, po, po, nie, naj, najpierw po, po, nie, po, po tysiąc ka- e, każdemu, nie, tak.
To wy dajcie, dajcie.
Po tysiąc każdemu.
O tysiąc każdemu, no.
A, to jest to, o, tak, tak, tak.
Dobrze. Jednemu tysiąc, proszę bardzo. Drugiemu tysiąc, proszę bardzo.
A.
A temu pięć.
Trzeciemu tysiąc, proszę bardzo.
O, naj,
A niech ma.
Chodźcie i tak wiesz, z szacunkiem.
naj, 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 najlepiej bez, bez czapek. Okej, okej.
Tak, przepraszam.
Ok?
O, okej, okej.
វត្តវចាយនាចតារាធម្មាវដ្ឋនាយវណ្ណោសោខាងពលំសួស្តីទាំងឡាយចូលមានដល់អ្នក ឲ្យបានសុខកាសុខវេលា។
Paweł.
Sadhu, sadhu.
A konta.
O, o, słuchaj.
O
Sadhu, sadhu, sadhu to znaczy amen. Sadhu,
Satu?
Tatu,
sadhu.
Satu, satu.
tatu. <laughs>
O.
Dobra.
Dobra. Miłej podróży.
Teraz le, a ty, teraz Lechem?
Miłej podróży. Tak.
No to chodź. Czekaj. Poczekaj. Nie, bo on jest za, bo on jest jebany za wysoki.
Ty uważaj na kręgosłup, bo będziesz do
No.
Bo już busik, busik już podjechał, to już ostatnie takie ten.
Nie ma za to spoko, Lesiunku. Nic nie szkodzi. Zmiażdżyłeś mi mordę. O!
<laughs>
<coughs> Kłaczek. Pa, Rysieńku, widzimy się niebawem, mam nadzieję.
Widzimy się niebawem. Zapraszamy do...
Kampot! I do Village Life!
<laughs> I do oglądania. I do oglądania.
Też.
<laughs> Warto.
Właśnie, to zapraszamy do oglądania, widzisz, durna, ja nie pomyślałam.
No. Dobra, okej, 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 okej. Spontanicznie cały czas.
Przyje, przyjeżdżą na Krzysztof, Krzysztofa.
A, no, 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 no.
Ja mogę jeszcze zapalić?
Można, można.
No jasne, jasne, jasne.
Tak?
Także już ten, już e, busik podjechał, już zaraz będą ten. E, chyba NomPoy do mnie dzwoni. No prawie wszystkie zwierzęta są w kurniku, nie wiem, co się dzieje. One nigdy o tej porze, o tej porze zawsze gdzieś na rejonie są, a tu nawet kogut. Nawet kogut jest w kurniku. Te kury, co na jajkach siedzą, no to wiadomo, one są, ale widzę wszystkie tak kaczki są pod kurnikiem. Tu jedna kura chodzi. Zaraz poszukamy tych nowych kaczek. Coś, chyba chodzi o to, chyba chodzi o to, że postawili ten, ten mur i, i one, one ten, jakoś tak reagują na to, bo, bo tu nie była otwarta przestrzeń cały czas. Zaraz ja tylko laczki sobie założę. Była otwarta przestrzeń, one tam chodziły, a teraz to jest zamurowane. Jest inne światło i one coś, coś, coś czują, że coś jest nie tak. I tutaj ta siedzi na jajkach, tutaj jest tyle jajek. Jest tyle jajek, ja nie wiem, czy ona to wszystko wysiedzi. Tu jest... O kurde. Ile tu jajek? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, dwanaście sztuk. Dwanaście. Tamta siedzi na pięciu. To jest młoda kurka, to jest, to jest ta stara. One siedzą we dwie, to będą dwie matki. Ale gdzie są te, no, te młode, te nowe kaczki, dwie? Zaraz poszukamy. Są, są tutaj. Są tutaj, siedzą. No one na razie tak, na razie tak spokojnie. No i tam są też te, te nowe. Ono to coś, o, tu jest ta nowa kurka. Jeszcze, a jest jeszcze jedna powinna być. Ta druga gdzie jest tam? No nie, no muszą się ten, bo to dopiero, dopiero jeden dzień, także. A, jest ta druga kurka, czyli one wszystkie tutaj są, w tym kąciku się za, za, zabunkrowały. No i tu o to chodzi, że no te kaczuszki tutaj są. Chodzi o to, że teraz tu jest taki mur postawiony, wysoki. I one, bo one tam zawsze chodziły w tamtą stronę. I teraz tam jest przejście, tam jest dziura. Tam jest dziura, ale tam już jest... Może one tam będą chodzić jeszcze.
No się zmieni, no one też to chyba jakoś tam odczuwają, że coś jest, że jakieś zmiany nastąpiły. A oni tutaj jadą bez opamiętania z tą budową. Już tak, już mają, mają obydwie ściany te główne postawione i tam widzę z tyłu już jest miejsce na ten, na okno i już te ścianki od, do łazienki też już, też już robią. Także jadą bez opamiętania. A te kaczuszki, a wy sobie jeszcze pochodźcie trochę, jeszcze sobie pochodźcie. Tam możecie iść. Czekają. Idą do, idą do siebie. No ja ten, ja na, na komentarze nie odpowiadam za bardzo, bo komentarze są bardzo takie przychylne, bardzo fajne. Także ja bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za miłe komentarze, bo są takie fajne. No takie, takie jak lubię, no. Nie ma za bardzo takich, takich e, ostrych, jakichś tam ze szpilką komentarzy. Są, e, są raczej takie fajne. Kikuś. Kikuś cały czas on mnie nie opuszcza. On cały czas. Tam gdzie ja, to i on. <laughs> No ja ten, i teraz zawiozłem, teraz zawiozłem NomPoy do, do tej drugiej szkoły angielskiego. Teraz mam chwilę czasu. Trochę dzisiaj tam żeśmy zaczęli z Lechem bramkę robić. Przyjechali tacy znajomi i tu taka ciekawostka. Przyjechali znajomi, znaczy znajomi. Znaczy ja ich pierwszy raz widziałem, oni, oni mnie znają z kanału. I no i tam żeśmy chwilę posiedzieli, bo oni przywieźli prezent dla NomPoy. I żeśmy chwilę posiedzieli, tak żeśmy gadali, gadali. A co się okazuje? Że oni są z tego samego miasta co ja, czyli z Bolesławca. <laughs> Także taki świat, taki świat ten mały. No takie, te, takie miłe było, takie bardzo miłe zaskoczenie było <laughs> z tego samego miasta. No i oni, te, oni tu przyjechali, wynajęli tutaj chałupkę. No i też tam myślą, podobnie myślą jak, jak wszystkie te osoby, które tutaj, które tutaj przyjeżdżają. I ja, e, ja wczoraj mówiłem, e, byłem taki zaniepokojony tą sytuacją tam na, na granicy. No i tak trochę z niepokojem o tym mówiłem. No i wczoraj też oglądałem takiego Takiego shorta, tam jednego z tych mieszkańców tutaj, którzy mieszkają tutaj w Kambodży. No i on w tym shorcie tam powiedział, że dostał jakieś tam informacje, jakieś informacje gdzieś tam z jakiejś pierwszej ręki, czy coś takiego, jakieś takie wiarygodne, że, że w nocy dzisiaj, w te, tą noc co minęła, że w tą noc miał być jakiś nalot na, na Siem Reap. No nic takiego się nie wydarzyło, czyli tak te, te informacje, które tam docierają, to trzeba tak, tak no troszeczkę z przymrużeniem, z przymrużeniem oka. No, no ja nie wiem, no, no nie wiem, ja dokładnie no nie mogę się wypowiadać na ten temat, bo no, po prostu nie wiem, bo to wiadomo, że jak jest jakiś tam konflikt, to będą jedna strona i druga będą jakieś tam nieprawdziwe te informacje wysyłać do mediów i to będzie przechodziło i przez to też ludzie, ludzie, no, ludzie czują niepokój. To nie ma takich, w, takiej, w takim stanie tym e, konfliktu, to nie ma takich rzetelnych informacji ani z jednej, ani z drugiej strony. W każdym razie jedno jedyne tylko jest pewne, że to Tajlandia napadła na, na, ten, na granicę kambodżańską. To, to, to jest sto procent pewne. Tyle, ty, tyle to wiem, a resztę to... Yy, Ja zresztą robiłem, oprac- znaczy dawałem linka w którymś tam filmie na temat tego konfliktu. Takie bardzo długie opracowanie tego, tego wszystkiego, tego konfliktu, od kiedy to się, od kiedy to się zaczęło, że to już bardzo, bardzo dawno trwa i to się co jakiś czas, ponad sto lat. I to co jakiś czas, co jakiś czas to wraca. Trochę się uspokoi, później znowuż się wraca. No najgorsze jest tylko to, że ci, ci ludzie, którzy tam blisko granicy mieszkają, że oni tam cierpią, bo, bo oni tam musieli się ewakuować w jakieś inne miejsca. No, no wiadomo, że tam jest taki punkt zapalny, że, że ci ludzie mogą tam, mo, może się tam krzywda dziać, prawda? No a ten, a no więcej jakichś takich szczegółów to nie, jak coś, yy, coś będę wiedział, to, ale to, to wiadomo, że jak się skądś dowie, to najlepiej jak się tam jest bezpośrednio, ktoś, kto tam jest bezpośrednio, bardzo blisko, to, to może coś na ten temat powiedzieć, ale tak, jak ja tu jestem bardzo daleko od tego, to są setki kilometrów, no to ja nie wiem, to są tylko to, to co ktoś tam powie, co na Facebooku, co Pol mi tam trochę powie. No od Pola to jeszcze takie najbardziej ten, bo Pol zna tą całą historię, to od niego jeszcze te, te, te wiadomości są takie rzetelne. No nic na razie więcej nie ten, nie mogę, nie mogę powiedzieć. No jak coś jeszcze dzisiaj będzie, to, to nagram. A jeśli nie, to do zobaczenia jutro. Zapraszam do oglądania, do subskrybowania, do lajkowania, do komentowania, do podkomentowania i tak dalej, i tak dalej. Czyli, czyli do zobaczenia do, do jutra. Chyba że coś się wydarzy, to jeszcze dzisiaj nagram.